Widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek, ponieważ powiem o przyszłości tego kanału trochę, że tak powiem. A mianowicie, z tego co widzę, moje filmiki nie są najlepsze, sam to widzę, nie, nie tylko ich popularność taka niska, co w sumie też mnie trochę nakłoniło do tego. Przez co będę się starać zmienić ten kanał na, na lepsze. Możecie też podpowiadać podpowiadać w komentarzach, co można poprawić i tak dalej. No na razie z tego co zauważyłem, postaram się poprawiać jakość dźwięku, jakość ogólnie nagrywania. I zacznę za niedługo wrzucać e, filmiki daily i live'y prowadzić, e, o których będę uprzedzać na, na moich nagrywkach. No to by było w sumie na tyle, co mam do powiedzenia. Życzę wam miłego dnia i pa pa.